Witam bardzo serdecznie, drodzy Państwo. Dziś kolejne spotkanie. Moim gościem jest pan Roman Nacht. Witam.
Witam, dziękuję za zaproszenie.
Panie Romanie, chciałbym, abyśmy dzisiaj porozmawiali na taki ogólny, ale nieunikniony temat, co dalej z naszym światem. Proponowałbym, abyśmy zaczęli tą naszą rozmowę od tego, dlaczego pojawiamy się tu na Ziemi. Czy musimy się pojawić, czy e, chcemy, czy tak po prostu jest w tej przestrzeni?
Przede wszystkim ja nie jestem wyrocznią, więc cokolwiek ja mówię, jest na pewno jednym z aspektów prawdy, bo prawda nie jest jedna i niezmienna, tylko prawda jest jak pizza i trzeba na nią popatrzeć z góry, z boku, z dołu i każdy z nas widzi jeden kawałek pizzy, prawda? Ktoś widzi tam grzybki, ktoś widzi salami, jeszcze ktoś widzi ser. Ja mówię o tych aspektach, które ja do tej pory zrozumiałem, które mi zostały jakoś dane, przekazane. Inni, którzy je potwierdzają. Dzisiaj fizyka kwantowa zbliża się bardzo do mistyki. Ja mam na myśli tą mistykę praktyczną na co dzień, nie jakieś palenie świec i modlenie się do dymu. Ja mówię o rzeczach konkretnych. Jak będzie wyglądał nasz świat w przyszłości? Dla, <laughs> tak jak teraz, dla każdego będzie inaczej. Dla ludzi, którzy są wolni, ci ludzie będą żyli swoim życiem. Tak było za komuny, tak było przed komuną. Zawsze byli ludzie, którzy żyli swoim życiem w danym systemie i byli ludzie, którzy robili karierę w danym systemie i byli tacy, że w ogóle nie zdawali się sobie sprawy z tego, co się z nimi dzieje, się cieszyli, że mają dach nad głową, co jeść, co pić. Nic się nie zmieni. Oczywiście, jeżeli się zmieni na tyle, że szariat przejmie kontrolę nad Europą, będą znowu ci, że się podporządkują, tacy, że będą się starali zwalczać to tak, jak to było za czasów komuny, z tym, że to nie będzie, konsekwencje nie będą tylko siedzeniem w więzieniu, prawda? I będą ci ludzie, którzy będą żyli swoim życiem, nie będą walczyć ze złem, a nie będą walczyć z muzułmanami, będą im pokazywać swoim życiem, że można żyć inaczej.
To będą ci ludzie, którzy wiedzą, że śmierć nie istnieje, że im nic nie grozi, że jeżeli w ogóle istnieje zagrożenie jakiekolwiek, to tylko dla ciała fizycznego. I będą gotowi je poświęcić, ale nie podporządkują się prawu szariatu ani żadnemu innemu prawu. Tak będzie wyglądał świat, który przyjdzie. W tym świecie będą żyły nasze dzieci i nasze wnuki. Tak jak my im przekażemy genetycznie, słownie i jako naszym stylem życia przykład, na ile oni to zrozumieją i zechcą to zrealizować, tak będzie wyglądała ich rzeczywistość. Nie mamy wpływu na to, co się dzieje na planecie, która i tak, yy, znaczy planeta sama w sobie jest tworem żywym, natomiast świat na tej planecie jest definitywnie pewną szkołą życia i ćwiczymy tutaj właśnie niechciane przez nas problemy, jak je rozwiązać. Dzięki temu poznajemy siebie, jak reagujemy na to. Możemy się uszlachetnić lub zbydlęcić. Prawda?
Czyli oznaczałoby to, że przychodzimy tu z własnej woli po to, żeby na ziemię, tak? Na rodzimy.
Tak. Y, to nie jest tak, że zostaliśmy tu zesłani za karę, albo Pan Bóg nas wyrzucił z raju, czy Archanioł Michał. My jako dusze, które świadome są tego, że się rozwijają i chcą przyspieszyć swój rozwój, mamy okazję wcielić się w takie światy i w taką epokę, w której będziemy mogli właśnie poznać siebie i zmienić nasze nastawienie do życia, nastawienie do siebie, w cudzysłowie, na rachunek naszych wrogów. Naszymi wrogami są zawsze ci, którzy siebie za naszych wrogów uznają. Niekoniecznie my musimy wejść w ten temat jako, skoro wy nas nienawidzicie, my jesteśmy waszymi wrogami, będziemy się nienawidzieć teraz nawzajem. Nie. Chcesz przeżywać, że jesteś moim wrogiem, ja respektuję twoją wolną wolę. Czy ty respektujesz moją, to mnie nie interesuje. Ja widzę w tobie mojego brata i siostrę lekko naruszonego psychicznie, kiedyś ci to minie.
Panie Romanie, był taki film, widzowie na pewno znają, Planeta Małp.
Pamiętam. Były całe trzy filmy, nawet czy cztery, była seria taka.
Pamiętam. Tam było bardzo dużo e, tych, tych filmów. E, moje pytanie jest takie, dlaczego to człowiek rządzi tym światem, a nie inne stworzenia, na przykład małpy?
Ta planeta została w gruncie rzeczy założona jako dla, dla dzieci chorych, psychicznie naruszonych, dla tak zwanych upadłych aniołów, dla upadłych istot, które postanowiły nie służyć życiu i wszechświatowi, tylko rządzić albo zarządzać, władać, zawładnąć. Wszystkie te pojęcia składają się na kompleks tych istot, które one wyrobiły w sobie i obsunęły się w ewolucji. Dla tych istot z miłosierdzia nasz Bóg Ojciec, nasz Stwórca, który jest duchem, zezwolił na materializację i zezwolił na stworzenie tej planety, na której mamy pracować nad sobą, żeby wrócić z powrotem do domu, czyli podnieść swoją wibrację. To był, to jest dopust, ale nie zamysł Boży. Zgodnie z zamysłem naszego Stwórcy nie mamy żyć w materii, ani na materii, ani przeżywać tego wszystkiego, co przeżywamy w naszych ludzkich ciałach. To jest wszystko tymczasowe.
Czyli tak naprawdę wynika z tego, że dusze, które przychodzą tu, aby doświadczać, głównie czy przede wszystkim odradzają się jako ludzie.
W światach, z których my przychodzimy, z tych światów duchowych, z tych bardzo rozwiniętych, mniej rozwiniętych, astralnych, to zależy od świadomości duszy. W chwili, kiedy dusza w tamtych światach decyduje się na zejście w materię, jeżeli to są ze światów czysto eterycznych, to przychodzi taki duch z miłosierdzia dla upadłych istot, tak jak Chrystus na przykład. Jeżeli to jest duch, który pochodzi z planet mądrości, to on schodzi ze względów logicznych na ten świat. Logika mu nakazuje tu przyjść. Inne dusze, które już były w ciałach ludzkich i obciążyły się ludzkimi, człowieczymi różnymi pojęciami, a nawet doszły do stanu demonicznego, są gotowe świadomie czynić zło, ponieważ wiedzą, że Bogu to nie przeszkadza. I one dlatego robią przynajmniej zło ludziom, tak zwani złoczyńcy, <laughs> po polsku ładnie to brzmi. Ci złoczyńcy w światach, w których żyją bez ciał, nie mogą przeżywać światła ani miłości, mogą przeżywać tylko to, co stworzyli, zło. Każda istota, której zrobili krzywdę, każda istota, której zabrano ciało przedwcześnie, te istoty w tych światach astralnych przeżywają wciąż od nowa, są nękane i dręczone tymi wspomnieniami. Tak długo, ponieważ tam czas nie istnieje, a u nas stworzyliśmy sobie iluzję czasu. Tak długo przeżywają te stany, aż mówią dość. Jak mówią dość, wtedy dostaną pomoc. Jak dostaną pomoc, wtedy tworzą razem ze swoimi duchami ochronnymi, z tymi aniołami stróżami, asystentami duchowymi. To są zawsze duchy, które były już na ziemi i mają doświadczenie. Te duchy, które nie były na ziemi nigdy, nie mogą ich niczego nauczyć. My, jeżeli się tu czegoś nauczymy i z miłosierdzia zechcemy wrócić tu na ziemię, będziemy mogli Uczyć te duchy, które zechcą się pozbyć tych okropności, które niosą w sobie. One się wcielają tu na ziemię i w odpowiednim czasie, w odpowiedniej epoce poznają siebie i mają wybór wymienić stare oprogramowanie na nowe lub też nie.
Ja w ogóle mam jeszcze takie pytanie do pana, czy ewolucja może sprawić to, że inny gatunek też stanie się równie inteligentny jak człowiek?
Nawiązując do poprzedniego pytania z planetą małp, są istoty astralne, które czują się ze względu na to, że ich technologia jest bardziej rozwinięta, czyli jeżeli używają technologii, też są upadłe, ale czują pewną wyższość nad nami, ponieważ mają technologię i są sprytniejsze. To jest tak jak w więzieniu. Są ludzie, że siedzą dożywocie i oni są sprytniejsi, prawda? To się nazywa po niemiecku Knastklugheit. Prawda? Wyrobili sobie coś. I są ci więźniowie, że zawsze są im podporządkowani. To samo tu. Te istoty widzą nas jako małpoludy na ziemi. Stąd się wziął pomysł tych filmów.
Okay. Czyli, czyli raczej tutaj e, ta zwykła ewolucja, którą przeżywamy, to raczej nie spowoduje, że, że, że będą inne gatunki równie inteligentne jak człowiek.
Każdy gatunek w najwłaściwszym dla siebie czasie rozwija się w swoim rytmem, tam nie można nic przyspieszyć ani spowolnić. Przyspieszyć można tylko ewolucję w ten sposób, że ze świata bezczasowości wchodzimy do tego Disneylandu tutaj, prawda, gdzie mruganie, światło, ciemność powoduje, że upływa czas i wtedy dusza postanawia szybciej się rozwijać. Ale poza tym nie można nic. Kwiatek kwitnie i otwiera się w swoim czasie. Otwieranie kwiatka nic nie da.
Panie Romanie, dlaczego jest tak, że człowiek całe swoje istnienie przez wieki żywi się zwierzętami? Tworzymy obozy dla tych istot, zabijamy, męczymy, w końcu je jemy, tak? Dlaczego tak się dzieje?
To jest jeden z głównych symptomów upadku człowieka, upadku istoty duchowej w materię, która postradała tak dużo energii, że nie może już darmo otrzymać z wewnątrz i darmo przekazać dalej, bo tak żyją istoty duchowe. Wdycha w sobie światło i wydycha je na zewnątrz, tak jak to czyni nasz Ojciec, nasz Stwórca. Wdech i wydech, wdech. Wdycham w sobie, bo ja jestem źródłem, we mnie jest źródło światła i wydycham na zewnątrz światło, miłość, dobroć. Te istoty upadłe i my też chwilowo jesteśmy upadli do pewnego poziomu, inaczej byśmy się tu nie spotkali. Ale żeby tu przejść, musieliśmy częściowo upaść, inaczej byśmy nie do dna nie doszli. Więc musieliśmy jakiś depozyt po drodze zostawić światła, żeby opaść tu. I teraz się wznosimy z powrotem, świadomie. Inni w ewolucji rozwijają się swoim rytmem. My dlatego staliśmy się mięsożerni i roślinożerni, ponieważ myśmy opadali ze świata, z domeny boskości, gdzie tylko promieniowaliśmy i dawaliśmy, obsuwając się niżej, powstał niedosyt energii w sobie. I tak powstał głód. Głód światła, bo my żyjemy światłem. Im niżej opadała istota, im bardziej zgęszczało się wokół niej ciało, im więcej głodu czuła, czyli niedosytu energii, zaczęła pobierać energię z zewnątrz. I tak istota stała się rabusiem w królestwie natury, flory, fauny, zaczęła zjadać wszystko dookoła, nie zauważając, że zjada sama siebie, bo my jesteśmy cząstką tego jednego organizmu. I tak naprawdę my zjadamy sami siebie.
No ale teraz pojawia się pytanie, czy możemy odbić się z tego dna, jeżeli w każdym wcieleniu nadal mordujemy te zwierzęta i jemy. No chyba że jesteśmy wegetarianami, no to wtedy.
Dno <laughs> służy nam jak trampolina. Kto chce, może dalej pełzać na dnie. Kto nie chce już pełznąć, staje na dwie łapy i odbija się stąd. Ja radzę każdemu się stąd odbić, bo <laughs> zaczynają tu być bardzo ciekawe czasy, jak to nazywali Chińczycy. Jak Chińczyk Chińczykowi źle radził, to mówił, abyś żył w ciekawych czasach. Teraz bardzo ciekawe czasy nachodzą, szczególnie na zachodnią cywilizację. Prawdopodobnie ta cywilizacja przejdzie do lamusa, jak inne ery, zacznie się nowa, ale to nie znaczy, że nam to szkodzi, bo my ze sobą zabierzemy to, do ile rozwinęliśmy się. Jeżeli jesteśmy świadomi, że jesteśmy cząsteczkami światła, że jesteśmy promieniami centralnego słońca, że jesteśmy kroplami oceanu życia, to wychodząc z ciała w takim stanie świadomości, Znajdziemy się w całkiem innym, w innej, nawet nie przestrzeni, bo to przestrzeń nie istnieje, w innej, w innym wymiarze świadomości niż człowiek, który do końca walczył, żeby utrzymać tą cywilizację, nie damy się, lepiej zginąć, prawda, niż się poddać i te wszystkie takie zastawki, które kończą się zastawkami później u kardiologów.
Z tej rozmowy wynika, że tak naprawdę planeta Ziemia głównie jest przesycona cierpieniem i taka będzie, tak?
Nie musiałoby być tutaj cierpienie. Cierpienie polega w chwili, kiedy dusza lub człowiek, czyli dusza w człowieku, prawda, ściera się z uniwersalnym prawem, prawda? Z tego to tarcie nazywamy cierpieniem. Także modlitwa do Boga, zmiłuj się nad nami, nie ma żadnego sensu, ponieważ Bóg nie jest sadystą, że się znęca nad dziećmi, tylko Bóg mówi: dzieci, bądź, żyjcie szczęśliwie, twórzcie cudowny wszechświat razem ze mną. A dzieci mówią, ale my chcemy tak, jak my widzimy tą rzeczywistość, a nie tak, jak ty chcesz. I w chwili, kiedy ja nie mówię, bądź wola twoja i będziemy razem wspólnie robić, bo jesteśmy jednym organizmem, tylko ja mówię, a ja chcę po swojemu. Prawda? Frank Sinatra, I'll do it my way. I tu się zaczyna ten syndrom Sinatry. A dlaczego nie może być tak? A dlaczego nie może być lepiej? To robienie make-upu na przykład, prawda? Ulepszanie natury prowadzi do buntu przeciw Stwórcy.
Panie Romanie, każda epoka ma pewne przejawy świadomości i w, w pewnej epoce kończy się jedno, kończy się drugie, przychodzą inne czasy, zmienia się świadomość. Co na obecne, dla współczesnego człowieka, co jest najistotniejszą przejawem tej świadomości, co współczesny człowiek powinien odkryć, żeby mógł dalej ten świat poprowadzić?
Siebie. Współczesny człowiek powinien świadomie do, dowiadywać się najpierw, jeżeli nie jest zainteresowany, to się nie dowiaduje. Ale ludzie już się dowia- chcą dowiedzieć. Mamy <laughs> dzięki Bogu internet, prawda? Bóg zezwolił nam na taką komunikację i dziś w każdym języku człowiek może dowiedzieć się, że tak naprawdę on nie jest tylko człowiekiem, że nie jest jakimś biologicznym robotem, że tak naprawdę my jesteśmy już wolni.
Ale wolni nie znaczy, że ja mogę samowolnie robić, co mi się podoba, tylko wolność polega na tym, że ja uznaję prawa kosmosu. Nie rób drugiemu, co tobie niemiło, co byś chciał, żeby tobie uczyniono, ty czyń najpierw. Nie oko za oko, ząb za ząb. Przyjdą muzułmanie, to my już tu na nich czekamy z pałami. Czyli jesteśmy właśnie tymi małpami z tego filmu, prawda, gdzie te małpoludy zarządziły i ten główny małpolud, generał, chodził zawsze z pałą. Te czasy już minęły, ale jak ktoś chce żyć w tej epoce i nadal pełzać po dnie, trzeba uszanować jego wolną wolę, co nie znaczy, że my musimy brać udział w tym. Oczywiście będą tacy, bo jesteś zdrajcą, ale ja wiem, czy ja jestem zdrajcą, czy nie. Ja wiem, gdzie jest moja ojczyzna i jak ja czuję, że moja ojczyzna jest w innym wymiarze, że ja jestem światłem, że ja nie jestem człowiekiem, że ja nie muszę rozchorować się, zestarzeć się, wyłysieć i umrzeć, to ja w tym stanie świadomości chcę odejść. Nieważne, czy mi ktoś pomoże w tym, czy w naturalnym, w naturalnej chwili. Jestem gotowy na to w każdej chwili. Co nie znaczy, że mam tendencje samobójcze. Ale ja decyduję, jak ja się mam czuć na co dzień.
Jasne. Panie,
To dotyczy każdego. Nie tylko ja, jako ego. Każdy może tak żyć.
Panie Romanie, dziś takie troszeczkę krótsze spotkanie. Słońce nam troszeczkę figla tutaj napłatało, bo
Ja mogę sobie pożyczyć okulary słoneczne? O.
jak najbardziej, natomiast, e, natomiast bardzo panu dziękuję, panie Romanie, za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję za zaproszenie.